Bardzo bym prosił pana przewodniczącego i pana starostę o wręczenie nagród.
Miłym akcentem, wręczeniem przez starostę Sławomira Morawskiego, przewodniczącego Rady Powiatu Zbigniewa Gutowskiego i kierownika oddziału Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego Mirosława Szymańczyka nagród dla dzieci, laureatów szczebla powiatowego konkursu plastycznego Bezpiecznie na wsi, powiedz stop wypadkom, rozpoczęła się majowa dwudziesta czwarta już sesja Rady Powiatu Ciechanowskiego czwartej kadencji. W trakcie sesji radni wysłuchali sprawozdania powiatowego lekarza weterynarii Bogdana Latko z ubiegłorocznych działań Państwowej Inspekcji Weterynaryjnej w powiecie ciechanowskim oraz informacji komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej Arkadiusza Muszyńskiego o działalności tej formacji w dwa tysiące dwunastym roku. Radni zapoznali się z raportem o wynikach matur w powiecie ciechanowskim. Radny Adam Krzemiński stwierdził między innymi, że taka analiza nie może opierać się jedynie na wynikach matur. Zdaniem radnego powinno się sprawdzać poziom wiedzy ucznia na początku jego nauki w szkole ponadgimnazjalnej i na końcu. Według radnego Stanisława Tyszkiewicza raport przyczynę nie najlepszych wyników wskazuje po stronie ucznia. Tymczasem jego zdaniem przyczyny leżą też po stronie szkoły. Wicestarosta Andrzej Pawłowski odparł, że takie, a nie inne efekty maturalne są funkcją wielu czynników, a w Polsce system edukacji podlega nieustannym zmianom, które nie wpływają na poprawę jakości. Radni zapoznali się także z raportem o stanie realizacji strategii rozwoju powiatu ciechanowskiego do roku dwa tysiące dwudziestego w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwunastego. Na ten temat wypowiedział się między innymi radny Marcin Stryczyński, który stwierdził między innymi, że statystycznie na tle innych powiatów Mazowsza powiat ciechanowski nie wypada zbyt dobrze. Radny Stryczyński skrytykował także nieobecność na sesji podczas omawiania tego punktu radnych wojewódzkich i parlamentarzystów. Radni jednogłośnie przyjęli dwie uchwały o likwidacji technikum numer dwa w Gołotczyźnie, wchodzącego w skład Powiatowego Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Gołotczyźnie, oraz o wystąpieniu powiatu ciechanowskiego ze Stowarzyszenia Lokalna Organizacja Turystyczna Północnego Mazowsza. Stały punkt obrad podczas sesji to interpelacje. Radny Stanisław Kęsik upomniał się o malowanie oznakowania poziomego na drogach powiatowych. Radny Adam Krzemiński o sygnalizację świetlną na przejściu na ulicy Tatarskiej w Ciechanowie i o zdyscyplinowanie rowerzystów jeżdżących po chodnikach i wjeżdżających na przejścia dla pieszych. A radny Wiesław Balcerzak o bezpłatne, krótkie parkowanie w centrum Ciechanowa. Odpowiadając na interpelację dotyczącą malowania oznakowania, starosta Sławomir Morawski poinformował, że odbędzie się ono w późniejszym czasie, gdyż teraz wykonywane są pilniejsze zadania, czyli pozimowe remonty ubytków w jezdniach. Jeśli chodzi o sygnalizację na ulicy Tatarskiej, zarząd powiatu napisze o jej zainstalowanie do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Natomiast prośba radnego Wiesława Balcerzaka zostanie skierowana do władz miejskich Ciechanowa, jako że na drogach powiatowych nie ma płatnych miejsc parkingowych.
Pan radny Stryczyński dość szczegółowo przeanalizował ten raport i wykazał jakby pozycję powiatu ciechanowskiego w wielu obszarach, gdzie jesteśmy na różnych miejscach, biorąc pod uwagę powiaty województwa mazowieckiego. Jesteśmy i na wysokich miejscach, prawda, w, w okolicach szóstego miejsca, ale jesteśmy również, jeżeli chodzi o, mieszkanie, o budownictwo mieszkalne, na no, niezaszczytnym miejscu, ponieważ powyżej trzydziestego.
Co dalej z tym raportem? Teraz będzie się działo?
Raport oczywiście będzie analizowany jeszcze e, wielokrotnie, prawda? Raport przedstawia to, co się zdarzyło e, i wnioski do strategii, prawda, do wprowadzenia jeszcze pewnych punktów do strategii. My takie wnioski zgłaszaliśmy również do strategii województwa mazowieckiego. Były dwie, dwa spotkania konsultacyjne, przekazaliśmy tam swoje uwagi i strategia jest założona do roku dwa tysiące dwudziestego, zatem przez jeszcze kilka lat będzie realizowana i jeszcze kilkakrotnie będą raporty z jej realizacji przez zarząd składane. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie pożarowe, to oczywiście, czy przeciwpożarowe, czy zdarzenia wszystkie, jakie się dzieją, to powiat, myślę, że należy do powiatów bezpieczniejszych. Nas tu nie dotykają jakieś kataklizmy, z wyjątkiem oczywiście tego ostatniego, czyli piątek, sobota, kiedy opad deszczu był jak do tej pory niespotykalny na naszym terenie. W związku z tym no, sporo interwencji, głównie dotyczących pompowania wody z zalanych piwnic, wiaduktów, bo to również jeszcze nieoddane obiekty zostały, jak chociażby w Komorach Dąbrownych czy w Gąsocinie, zalane. Myślę o wiaduktach kolejowych, gdzie jest obniżenie, duże obniżenie terenu.